Witam Was serdecznie z kolejnego weekendu e, poszukiwań na czterdziestym czwartym, teren bitwy o Warszawę. W okresie, kiedy e, na drugiej stronie Wisły było powstanie warszawskie, tutaj trzecia dywizja Totenkopf przyjęła uderzenie od tej strony mniej więcej frontu białoruskiego, który szedł. O tej bitwie mało wiadomo, chociaż to jest trzecia albo piąta bitwa co do wielkości pancerna w czasie drugiej wojny światowej, to o niej się mało słyszy. Dlaczego? Dlatego, bo Rosjanie ją przegrali. Dostali tutaj niezłe lanie, co prawda dywizja Wiking i Totenkopf się wycofały w stronę Modlina, a później koleją za granicę, pociągami transportowymi, ale, ale Rosjanie tutaj dostali wielkie lanie i nie była ta bitwa określona jako wygrana. Tutaj, tak jak widzicie, jest droga główna, są rowy. Mamy oczywiście pozwolenia, dlatego chodzimy i e, warto tutaj w, w najbliższym otoczeniu dróg, które już wtedy były, przeszukiwać tego typu miejsca. Tak jak widzicie, tutaj takie bagienka, e, lekko bagnisty teren, są takie oczka wodne. Można sobie popatrzeć, szersze, tutaj takie malutkie akurat, ale dalej, dalej są większe i często teren tych oczek wodnych jest nieprzeszukany, ponieważ wielu poszukiwaczy, jeżeli tu nawet tędy przeszło, to mogą, nie mieli odpowiedniego obuwia po temu i odpuszczali sobie takie miejsca, a w takim bagiennym terenie, jak tutaj widzicie przed nami, można znaleźć coś fajnego w świetnym stanie zachowania, ponieważ to jest środowisko beztlenowe. Także tutaj właśnie widzicie drogę, która już była w czterdziestym czwartym roku i dlaczego warto bezpośrednio w pobliżu drogi szukać. Jeżeli macie pozwolenia państwowe, to dlatego warto, ponieważ poszukiwacze chodzący na dziko unikają raczej bezpośredniej obecności drogi uczęszczanej, a po drugie ta droga była już w czterdziestym czwartym roku używana i z tej drogi wszyscy, cały złom, pojazdy pancerne i tak dalej, które zostały rozbite, były spychane na pobocze. Tutaj akurat w tym miejscu, w którym stoimy, był T trzydzieści cztery rozbity w czterdziestym czwartym roku. Trochę wychodzi mechaniki, jakieś takie drobiazgi, póki co nic ciekawego, ale jak było coś większego, to Wam pokażemy. Także tyle. Wyszło coś ciekawego? Co tam masz ciekawego? Zaraz zobaczymy. O, teren podmokły. O, kleszczowisko. Co to jest?
Coś od koła.
No układ jakiś jezdny, tak?
Od piasty to jest, no.
Tak. No. Także tyle na teraz i pozdrawiamy serdecznie z terenu.